Królestwo Robara II, zjednoczone pod berłem Robara II. Podczas długich lat swego Robara, Robar zdołał pokonać Robara. Król zmuszany był do pracy w kopalniach rudy. Król wysłał Robara II. Błyskawicznie wykorzystali magów. Król nie miał wyboru. Nie wiedział, co go czeka.
Skazuję tego więźnia na...
Witamy w kolonii.
No już, Nazywam się Tunowy.
Precz!
Na razie to tyle. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał.
Dobra.
Cóż, powstały trzy obozy. Największy obóz. Podążaj tą ścieżką. Gomez leży pomiędzy obozami, bo radzę ci uważać.
Dlaczego mi pomogłeś? Mam list.
Czyżby? Twoje szczęście, a to dlatego, że magowie hojnie opłacają magów.
Dlaczego? Gomez.
Ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że dzięki za pomoc.
No i super, tak sobie pogadaliśmy. Jeśli wyglądam, jakbym miał spocony ryj jak świnia, to dlatego, że mam spocony ryj jak świnia, a po drugie jest bardzo gorąco. Chciałem zebrać pochodnie, ale no tak, tu w jedynce jeszcze trzeba używać tego dziwnego skrótu klawiszowego Ctrl plus W, czy tam strzałka do góry, w zależności od tego, jakie się ma ustawienia, albo jakich się nie ma ustawień. I zupełnie nie wiem, o Jezu, co się dzieje.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Chcę się tu rozejrzeć trochę dookoła, bo o, na przykład tu można zdobyć jakieś rzeczy jeszcze. A jak wiadomo, im więcej rzeczy, tym lepiej rzeczy. Tu chyba mi się nie wyświetla bariera w ogóle. Tak na to by wychodziło. No ale trudno. Czasami pewne rzeczy trzeba sobie wyobrazić. Ja oczywiście będę łaził po wszystkich zakamarkach i szukał wszystkiego, co się da, żeby zdobyć jak najwięcej rzeczy. Czy jest to konieczne? Oczywiście, że nie. Ale czy będę to robił? Oczywiście, że tak. Nie mogę skakać już. Już się coś popsuło i nie mogę skakać. No super. Aha, nie, jednak mogę skakać. Tylko tu się nie da wskoczyć do góry. A nie, trochę się da. Trochę się da, trochę się nie da. Można powiedzieć, że jest średnio. O, tu nawet można skoczyć, można spaść, ale super. Zobaczymy, co ci kolesie tutaj będą mieli nam do powiedzenia. O, mogę kołowrót. Czy można kołowrotować kołowrotem? Chyba nie można. Ory.
Czym się tutaj zajmujesz?
Hej, co?
Zgadza się.
Ja jestem z nowego obozu. Uważaj na ludzi ze starego obozu, Diego.
Tak, tak.
Co? Dobrze.
Dobra, nie chce mi się z nim gadać.
Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Może jeszcze tu wrócę. Albo może tu nie wrócę. Przekonamy się. Pozbądźmy się chrząszcza w takim razie. Ale super. Jak tu się przenosi rzeczy? Dlaczego? Aha. To jeszcze chwilę potrwa, zanim się nauczę tej obsługi, ale nie przejmujcie się. Dla mnie to będą pewnie długie godziny, a dla was to będzie parę sekund. Są jagody. Jagody. Strzała. Kubek. Ale super. O, skrzynia. No weź. Weź tą skrzynię. Co ty robisz?
Aha, piwo. Chętnie przyjmę. Monety przyjmę. Strzały, pochodnie, wytrychy. Ale super. Więcej jagód, więcej jagód. Kilof. Pierwsza broń i znowu wszedłem w ścianę. Pójdziemy sobie tutaj na górę kulturalnie. Tam coś jest? Tam może coś być. Piękny widok. Nie da się ukryć. Jest ekstra. Kolejna skrzynia. I w tej skrzyni posiadamy znowu browary, monety i strzały. Tu jest pochodnia. Oczywiście z uwagi na to, że to jest mój pierwszy raz z Gothiciem jedynką, to nie zdziwcie się, jeśli nie będę wiedział, co robię. A poza tym, jeżeli macie jakieś porady na buildy, na to, jak na przykład nie odbijać się klatą od ściany, zamiast wskakiwać na górę, to oczywiście piszcie w komentarzach. Myślę, że bez waszej wiedzy średnio sobie poradzę. Aha, to jest pierwszy przeciwnik, teraz muszę sobie w tym dziwnym ekwipunku, znaczy dla mnie dziwnym, dla tych, którzy już wcześniej grali, pewnie nie jest dziwny. Ale muszę wyciągnąć broń i spróbować pozbyć się kretoszczura. To młody kretoszczur na szczęście. Mhm. No nie jest łatwo. Powiedziałbym, że o, w dodatku mnie dziabnął. To pewnie wstyd w ogóle. Żeby na pierwszym potworze w ogóle stracić jakieś życie. Bryłka rudy, to się przyda. Zardzewiały miecz, pewnie jest gorszy od tego... Nie, jest lepszy od tego kilofa. Ryżówka. Może na przykład zjem sobie coś. Ile ja mam punktów życia w ogóle? Potrzebuję 5 odnowić jakoś. Piwo nie robi nic. Piwo można sprzedać co najwyżej. Dobra, jak stracę jeszcze 5 punktów życia, to się będę leczył. Idziemy dalej. Może spróbuję tutaj zeskoczyć, tak jakoś po ścianie. O, świetnie. Parkour. Parkour, parkour. Oho. Utknąłem znowu. A nie, nie, jednak spadam. No i super. Możecie napisać w komentarzach, ile razy udało mi się już utknąć. Ja tego nie liczę. Tam jest ścierwojad jeszcze. Pochodnia. Super. I tu jest jeszcze jeden ścierwojad. No mam nadzieję, że będę miał z nimi jakąś szansę. Przynajmniej postaram się mieć jakąś szansę. Stary miecz. Czy stary miecz mogę założyć? Mogę założyć stary miecz. Czuję się coraz pewniej. Dobra, dobra, ale spokojnie, spokojnie. Nie będziemy tak szarżować. Najpierw zapiszemy. No a to teraz spróbujemy upolować jakiegoś kurczaka na obiad. Ej! To całkiem ciekawe, ale nagle nie muszę używać kontrola. Mogę normalnie z myszką. Jak klikam lewy przycisk myszy, to działa. Ale tutaj na przykład nie działa, jak chcę coś przenieść z ekwipunku do ekwipunku. No, tu kolega chyba ma nie najlepszy dzień. No nic, dajmy mu spokój, idźmy dalej. Upolujemy sobie kolejnego kurczaka. Aha, nie trafiłem. A on dziobnął mnie, ale nie pierwszy.
Bo pamiętajcie, że jak was dziobnie pierwszy, to lepiej, żeby nie dziobnął. No i teraz jest okazja do tego, żeby na przykład zjeść... Aha, tak trzeba. Zjeść jagody. Dobra, zastanawiam się teraz, może tam przeskoczę. Przeskoczyłem, bardzo pięknie. Wylądowałem niczym Adam Małysz. A teraz może mi się uda jednego dziabnąć. Jak go odciągnę. Chodź, chodź, chodź. Przyjdzie? Nie, nie przyjdzie. Kurde, przydałby mi się już łuk. Wy pewnie co po niektórzy z was wiedzą, gdzie tu jest łuk w okolicy. Ja natomiast nie mam pojęcia. Aha, nie da się tak uniknąć. Myślałem, że mogę się przemieścić w bok, ale jednak nie mogę. W związku z tym jestem zdany teraz na... O Jezu. Przede wszystkim na szczęście, a po drugie na to, że rzeczywiście wszystko w tej grze jest bardzo drewniane. Jest bardziej drewniane, niż mógłbym sobie wyobrazić. Przerosło to zdecydowanie moje oczekiwania, w związku z czym... O! Mogę rzucić jagodami. Tego się nie spodziewałem, ale chciałbym te jagody zjeść. Wow. Ej, no to tu akurat jestem pod wrażeniem, że można sobie tak wziąć i rzucić jagodami. Bardzo super. Nie kojarzę, żeby w dwójce w ogóle była taka mechanika. Jestem pozytywnie zaskoczony. Dobra, może pójdziemy poekspić jeszcze trochę. Zawsze jakiś exp się przyda. Tu są jacyś kolesie. Wyglądają jak kolesie z nowego obozu. I dlaczego oni nie strzelają do tych ścierwojadów, a te ścierwojady nie atakują ich? To jest odwieczne pytanie, które zadają sobie naukowcy. I kurde, muszę sobie chyba zmienić sterowanie, bo nie mogę się poruszać w bok, a bardzo bym się chciał poruszać. Już wszystko działa. Spróbujemy w takim razie z tymi dżentelmenami wejść w jakąś dyskusję.
Hej, ty!
Czego chcesz? Co chcesz?
Chcę to zrobić.
Macie jakąś specjalną metodę?
Mojego kumpla.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
Stary, na pewno trafisz. Dlatego za kilka bryłek rudy chcę to zrobić. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów. Na twoim miejscu unikałbym mojego kumpla.
Dlaczego?
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek, zwłaszcza nocą, nie wchodź.
Będę o tym pamiętał. Widzę, że mógłbyś...
Mógłbym.
Ładnie, proszę.
Na początek wielkie ptaszyska lepiej, żeby nie dziobnął.
Oto piwo.
Głupie piwo nie wystarczy. Jeśli uda ci się trafić, to będzie kosztować. A cóż, nie jest to łatwe, ale dość opłacalne.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Zobaczymy.
Wspaniale, dowiedzieliśmy się jakichś losowych informacji. Można od tego typa się nauczyć polowania. Całkiem spoko. Czy oni będą teraz? No nie, no. Panowie, panowie, szanujmy się. Chociaż... A, to szkoda było na was cokolwiek.
Kiedyś tak...
No nic, no przynajmniej mięso mam z tych ścierwojadów.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zawsze coś. Okej, tam jest więcej pitoków. To tam może nie będę szarżował. Na razie przez najbliższe odcinki nie będę podejmował jakichś super istotnych decyzji. Powiedzmy, że pozostawię wam wolną rękę w tej kwestii. Jak macie jakieś pomysły, jakieś propozycje na buildy i w ogóle co warto robić, od czego warto zacząć, no to Napiszcie w komentarzach. Piekielniki. Zobaczymy, co tu jeszcze jest ciekawego dalej. Kamienie, kamienie, paprotki, drzewa, drzewa, kamienie, paprotki. Wilk. No nie wiem, czy chcę tak do wilka startować od razu. Może pójdę jeszcze tutaj. Aha. Tutaj wygląda na to, że jest jakaś walka między przedstawicielami gatunku ścierwojadów i wielkim krwiopijcą. O, coś mnie ugryzło. Co mnie gryzie? O nie, to on mnie gryzie. Mam nadzieję, że te pitoki mi pomogą i się go pozbędą, bo jak nie, to mnie zje. Będę musiał wczytać, a bardzo bym nie chciał wczytywać. Aha, coś mnie zabiło, dziękuję. Dobra, ubiję tego prosiaka znowu. O, dziabnął mnie. No, jak widzicie, drodzy Państwo, nie mogę się pochwalić najlepszym skillem, jeśli chodzi o walkę z kretoszczurami. Jak już wcześniej wspomniałem, oczywiście piszcie w komentarzach swoje propozycje, piszcie w komentarzach, co tam tak naprawdę chcecie, ale jeśli chodzi o tą rozgrywkę, no to tak jak już wspominałem, jak macie jakieś plany, macie jakieś propozycje, może jaki build byście chcieli zobaczyć, no to wiadomo, ja tam was z chęcią wysłucham, poczytam sobie, co tam naskrobiecie i zbiorę to mięso. Czy nie zdobyć?
Masz szczęście.
Mam szczęście? No niby tak, zależy kogo spytać. Jak wiadomo, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Spróbujemy jeszcze trochę poekspić, tylko zapiszę. No i super, 50 expa, zawsze coś. I jeszcze te świniaki upoluję. Co ty robisz? On coś zagrzebywał. Czy kretoszczury dadzą mi radę? Przekonamy się. O, na razie nie idzie im tak źle. Może mnie zeżrą. No i zeżarły mnie, proszę bardzo. Tak. O, jak się schowam za krzakiem, aha, to nie pomaga. Można powiedzieć, że sukcesywnie osiągam sukces.
Great success!
Pójdziemy na przykład tak, tutaj. Zwód, unik. Któryś mnie ugryzł, ja nawet nie wiem, który mnie ugryzł. O, myk. Jeden i drugi. I wspaniale, kolejny poziom. A tutaj w środku grzyb i drugi grzyb. I tym oto pozytywnym akcentem zakończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku, a wy komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Piszcie swoje propozycje albo nie piszcie, w zależności od tego, czy tak, czy nie. Bon voyage!